Dzień dobry, dzień dobry, piątek, weekendu początek. Zacząłem od szmaty, to znaczy od przygotowania autobusu, czyli na szmacie piątek rozpocząłem. Przygotowanie autobusu do wyjazdu w przyszłym tygodniu do Chorwacji, gdzie pierwszy raz jedziemy w tamtym kierunku. A z racji tego, że miałem wolne popołudnie, to jedną sprawę do załatwienia pod Poznaniem, <clears throat> to wymyśliłem sobie, że wezmę motocykl testowy. A co mam swoim jechać? No i padło na V sto Mandello, czyli Moto Guzzi. Tym miałem jechać, znaczy tym chciałem jechać. A czym pojechałem? Proszę bardzo. Tuono sześćset sześćdziesiąt Factory. Trzeba sobie czasami przypomnieć, jak to na tych nakedach się jeździ. Gdzie tu jest rozrusznik? Tutaj. Dynamic. dwadzieścia cztery stopnie. Dwa cylindry w rzędzie, czyli coś, czego specjalnie nie jestem zwolennikiem. No ale trzeba się przekonać, jak to jest. Aprilia, ten silnik to niby jest połówka tego z V cztery. I on nawet tak przyjemnie chodzi jak... O kurde. <laughs> Za dźwięk od razu ma u mnie w skali od jeden do sześciu ma siedem. Ponieważ zmiana z quickshifterem połączona jest, zmiana biegu z, quick, z quickshifterem połączona jest z takim tutaj odcięciem, z, chyba z filtra powietrza jest taki fajny dźwięk. Takie pufnięcie. I to mi się bardzo podoba. Sztywniak, sztywniak, przelatuje tu po tych nierównościach, ale to jest motocykl o genach sportowych, więc no to nie jest motocykl do podróżowania. Bardzo wygodną ma kanapę. Po pierwsze co, jak usiadłem, to od razu poczułem, że jest taka fajna, miękka dość i przyjemnie się na niej siedzi.
Kierownica nakedowa i no czuć, że to jest sport. Kurde, no czuć, że to jest sportowy motocykl, rama, która jest zaadoptowana do takiego miastowego nakedzika poprzez dołożenie tych riserów wyższych i kierownicy. Ale nie czuję, pozycja jest taka trochę bardziej wyprostowana, powiedziałbym zbliżona do streeta, ale inna niż na streetie. Nie, to, to nie jest to, co na streetie. Tutaj jakbym bliżej kierownicy był. Dobra, zaraz się tutaj przejadę kawałek. Wysokość kanapy w tym motocyklu no, jest taka dość konkretna. Jest jeszcze wyżej niż na, niż na tym moim T S sześćset sześćdziesiąt, bo tam też nie jest wcale nisko. A tu jest jeszcze wyżej. To tak samymi koniuszkami palce dotykam do ziemi. Więc jest jeszcze wyżej. Ale no, jest bardzo lekki ten motocykl, więc to nie, nie, nie jest to przeszkodą żadną. Zadziwiająco przyjemny dźwięk, naprawdę. Zadziwiająco przyjemny dźwięk. Tutaj tak sobie patrząc na ofertę Aprilii, to właśnie z tym silnikiem przydałby się właśnie taki motocykl, jak jest Tiger Sport, czyli taki mniejszy, sportowo-turyst-, sportowo-turystyczny motocykl z tym silnikiem. I on by całkiem fajnie się, myślę, sprawował, bo Aprilia robi bardzo ładne motocykle i myślę, że tutaj lipy by nie było. A to mogłaby być ciekawa konkurencja. Zaraz go tam trochę bliżej pokażę, jak będę tankował. Muszę go do siedemnastej zwrócić, więc nie mam za dużo czasu. Bo kolega się spieszy i chce zamknąć punktualnie yy, salon o siedemnastej. Także mam troszkę ponad półtorej godziny. Ale odczucie jest totalnie, jakbym siedział na, na fałce, a nie na rzędówce. Jakbym na Ducati siedział. I dźwięk jest taki na wolnych obrotach, no zaraz zobaczymy, jak trochę wyżej go pokręcę, ale dźwięk na wolnych obrotach jest taki, o, jak ruszam, no dosłownie jakbym Ducatem jechał. Kurde, zawsze podobał mi się quickshifter w Aprilii Tuono V cztery, jak działa z tym silnikiem. I powiem, że tu pierwszy kontakt i też czuję różnicę, że jest, no kurde, no jest lepiej, no. Jest lepiej jak z tym nowym quickshifterem w Streetie, w, w, w T S-ie. Jest jakiś wolny dystrybutor? No, jest, ale chyba pani chce tu jechać mi, czy nie? Pani nie wie, że można wąż rozciągnąć i... A to dobrze, z drugiej strony też można przecież zatankować. Okej, jest.
Tradycyjnie żadnych ustawień nie zmieniam, bo zależy mi zawsze, żeby był ustawiony na takim, powiedzmy, sport trybie. Tu jest akurat dynamic, więc jest ok. Tak jak chciałem. Bardzo czuły jest ten quick shifter, bo próbowałem tak po swojemu, jak zalecam w, w, w Triumphie zmieniać biegi z quick shifterem, czyli najpierw dotykając delikatnie ten quick shifter, a ten już tu reaguje. Także dotknięcie butem, takie nie pchnięcie, znaczy w sensie pociągnięcie dźwigni, tylko dotknięcie dźwigni już od razu zmienia bieg. Bardzo, bardzo czuły. No wieje, wieje, ale to, to jest naked, więc co ma nie wiać? Ale grzeje, kurde. No niestety trafiłem na piątek, godzinę piętnastą trzydzieści, więc no właśnie, tak to wygląda. W dół wchodzi bieg jak, jak w każdym, czyli to jest tej drugiej generacji quick shifter. Do trzeciej generacji to można nawet na otwartym gazie redukować w dół. To Yamaha ma teraz yy, Yamaha G T dziewięć Plus, yy, Yamaha, e, e, kuźwa, Tracer dziewięć G T Plus, o. Ale sobie potestuję, kurde. Bardzo y, wąski zbiornik jest tutaj, bardzo fajny kontakt jest z motocyklem, czyli on na torze byłby naprawdę dla takich niższych osób jak ja. O, a tu już jakiś kibel, no nie, no, super. O, hebel też konkret, też lepszy jak u mnie. A to jest chyba do zjazdu ten korek. Tak. Uwielbiam takich typków. Nie wiadomo, czy jedzie środkiem, czy bokiem, a to kobita. Bo ona może by chciała jednak zmienić na prawy, bo tam pojedzie szybciej, a może pojedzie jednak lewym.
No nie jest zbyt kulturalny ten silnik. A ona co robi? No nie może kierunkowskazu włączyć, nie zdradza swojej pozycji, czy jak? No włącz kierunkowskaz, to cię wpuszczą, kobito, no kurde. Co za tempa strzała, ja pierdzielę. Uff. Przebitka mi się podoba. Przy zmianie biegów. No i co zrobi pani? Nie no, nie kumam po prostu. Nie kumam tego. Jest niebezpieczna, jak dla mnie. Dzisiaj trafiłem na bardzo wietrzny dzień. Ale tutaj ta szybka i ta owiewka jest taka szeroka, dość płaska. I ona powoduje, że na klatę po prostu dostaję taki, taki wicher na klatę, że czuję, że mnie zaraz podniesie na tym motocyklu. Fajnie jedzie, no naprawdę fajnie jedzie. Tak, nie jest to urwanie łba, ale ma się tak pod kontrolą tą, tą moc i nie, nie przeraża ten motocykl, a jednocześnie fajną, taki naprawdę gęba się cieszy, jak się jedzie tym motocyklem. Pewnie przez ten dźwięk w większości. Dobra, gdzieś tu sobie zjadę z tej drogi, bo bez sensu, żebym tak jechał. Pojadę koło szwagra. Jest takie dziwne uczucie, ponieważ jak dotykam piętami do jakiegoś elementu, chyba wahacza, no bo co by mogło się ruszać? Tylko wahacz. To normalnie na, czuję ruch, ruchy wahacza na piętach. Siemka. Teraz siedzą na tarasie i mówią, kurde, ci motocykliści tu ryja drą pod tą chatą. <laughs> Kierunek zmienia fajnie, to znaczy chętnie. Podnóżki są też mniej więcej tak jak w streetie, w tym tutaj Tuono. Czyli są dość wysoko, ale nie tak ekstremalnie jak na niektórych motocyklach tego typu. A to jest malutki motocykl, więc tu można byłoby się spodziewać, że właśnie tak będzie. Ale nie, do końca tak nie jest.
Trochę może tutaj czuję dyskomfort, że tak zjeżdżam cojones na zbiornik. Znaczy może nie zjeżdżam, bo kanapa nie jest śliska, ale no tak gnie, gnietę se. Ale kanapa, potwierdzam, bardzo wygodna. Kurde, fajny, fajny. Pierwszy dwucylindrowy silnik w rzędzie, który naprawdę mi się widzi na maksa. Ani specjalnie jechałem ostatnio Transalpem tym nowym, no nie jechałem Hornetem, ale powiedzmy, że silnik ten sam tam będzie trochę bardziej żywy, ale kurde, no te silniki kompletnie mnie ruszają. To jest takie M T zero siedem, a ja M T zero siedem to tak nie przepadam. Ale ten, kurde, super. I tu nie chodzi mi o to, że one tam ten jest szybszy, tamten szybszy. Nie, nie, chodzi mi takie odczucie wrażenia, jak się jedzie tym motocyklem. I tutaj ten silnik właśnie taką daje dawkę mordośmiechu. Kurde, ale fajnie się tym jeździ. Ja z reguły motocykle, które biorę na takie rundki, to nie biorę motocykla, że ktoś mi mówi tam przejedź się i powiedz, co ty myślisz. Tylko raczej biorę motocykle, które sam bym może i chciał nawet, które potencjalnie mogłyby się znaleźć w moim garażu. No i tak jest w przypadku tego. Dlatego najczęściej u mnie można usłyszeć euforię, że jest super, albo tam może nie do końca, ale raczej pozytywnie się wypowiadam o motocyklach. Ale to, to też w związku z tym, że ja raczej biorę takie motocykle, które mi się podobają. No nie bez przypadku, nie, nie przez przypadek nie jeżdżę jakimiś cruiserami, chopperami, adventurami, no bo mi się nie podobają po prostu, no. To, to nie jest, to nie jest mój, to nie jest mój ten motocykl marzeń tego typu. Na plus duży, mówiłem, hamulce, bardzo dobre. No tył to tam jest mniej istotny, jeżeli chodzi o dozowalność, no bo ważne, żeby działał, żeby można było manewrować i go używać do manewrowania. Yy, natomiast przód robi robotę. No ale jest radialny hamulec, więc no, pompa hamulcowa jest radialna, więc ona no sama w sobie ma ten, yy, to działanie takie trochę mniej siły trzeba użyć, żeby zahamować. Dobra, szukam jakiegoś miejsca.
Dobra, jadę na umówione spotkanie. Raz, raz. Będzie mi teraz nawigacja tutaj z Janosika gadała i przerywała ten film. Nagrywa się? Nagrywa się. Trzeci zjazd. Dobrze, proszę pana. Będę pamiętał. O, i ma ten, proszę, i ma termometr z temperaturą zewnętrzną.
Na rondzie trzeci zjazd.
Dobra, nie wiem jak tutaj z tymi oponami, więc nie będę tutaj za bardzo się składał na tym rondzie. Z taką łatwością mu przychodzi to przyspieszanie, naprawdę.
Na rondzie drugi zjazd.
Z taką łatwością, tak ma się wrażenie, że tak leciutko. Dodajesz gazu, jedzie.
Za dwieście metrów.
Tarnowo Podgórne. Gdzieś mnie tu przez centrum prowadzi, ale dobra. Ufam nawigacji, że wie co robi. To jest taki motocykl, który byłby idealny dla, powiedzmy, takich osób między dwudziestką a trzydziestką, których stać oczywiście, którym rodzice by kupili taki motocykl, albo ich stać po prostu. O nie zbyt dużych gabarytach. No chyba tutaj muszę skręcić.
Kręć w prawo.
I tacy, którzy lubią generalnie pokazać motocykl ładny, gdzieś tam się, prawda, z, z kumplami spotykać, bo to jest naprawdę pięknie wygląda, bardzo dobrze brzmi. Tutaj nie trzeba by w zasadzie tłumika zmieniać, bo na tym oryginalnym tłumiku naprawdę nie ma, nie ma tragedii. Wręcz powiedziałbym, że bardzo ładnie chodzi, bo nie ryczy jak wściekły, tylko, tylko ma przyjemny, niski ton. Dobra, wracam. Sprawy załatwione. Jak to fajnie, że można załatwić sprawy służbowe, przy okazji pojeździć sobie motocyklem testowym i to takim fajnym. Wystawiam mu ocenę, w, jeżeli chodzi o nakedy, mniejsze nakedy, czyli nie mówimy tutaj o litrach, tylko mówimy takich no do litra. One już teraz w większości wszystkie takie są, ale wiadomo o co loto. To... to powiem tak. To jest taki motocykl, że chyba wolałbym go od C B tysiąc R.
Yy, mimo że ten C B tysiąc R jest fantastyczny i ma cztery cylindry. Ale ten jest taki, taki trochę chuligan z dołu, takie powiedz, powiedzmy M T zero dziewięć, ale w wersji sportowej. No M T zero dziewięć to jest taki super mo-, no kurde, no trudno zakwalifikować M T zero dziewięć, jeżeli chodzi o pozycję. O, tutaj ładnie zjeżdżają. Dziękuję. Eee, na dwójce ruszam. Da radę, da radę. Pan tu widzę specjalnie podjeżdża, że nie przejechał, ale panie, kuźwa, ze mną takie numery. Oszalał pan czy jak? Ja jestem we Włoszech, <laughs> korepetycje we Włoszech mam z jazdy po rondach, także kurde. Sorry. Chyba to jest z tych mniejszych motocykli, to na pewno to jest inna kategoria niż na przykład Trident, niż M T zero siedem. To jest absolutnie, to nie może iść w parze, bo to jest tutaj, ten motocykl jest no inny. Wyraźnie inny. On jakby się, jakbym go miał zakwalifikować do takiej powiedzmy trochę premium klasy versus yy, Volkswageny Passaty, ale no nie w tym takim złym słowa znaczeniu, no takie po prostu masówka i tu taki, taki nietypowy unikat Aprilia. Aprilia. <clears throat> Tamte nam się opatrzyły, tych jest bardzo mało, jaramy się tymi, co prawda ich jest niewiele, a tymi dobrymi, niezawodnymi, które się nie psują, które są mało palą, mają dostępność części, to mówimy, że są, a gówno, wszyscy to mają, a to, to wiecie jaka jest prawda, nie? <laughs> Że tak naprawdę ten, co ma M T zero siedem, to wsiada i jedzie i się nie przejmuje, a tymi takimi niszowymi to jest duże prawdopodobieństwo, że tam będzie chodził, <clears throat> ale jak już się coś spierdzieli, no to już się na części czeka. Dość często, że to nie są takie dos-, taka dostępność od ręki, a to jeszcze włoska marka, to już w ogóle masakra, jeżeli chodzi o tematy związane z częściami. To czy to w Ducati, czy to jakaś M V Agusta, to już w ogóle. No, także ja bym ten motocykl zakwalifikował jako taki baby, baby Ducati, bo naprawdę brzmienie jakbym jechał, jakbym jechał na Ducati. Ale posłuchajcie tego, na piątym biegu jak on utworzy tą drugą przepustnicę, kuźwa, jak to pięknie chodzi. Oj, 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 super, super. I wcale znowu jest taka tutaj akcja, że nie trzeba jakoś super zapieprzać, bo wiadomo, że V cztery to gdybym tak odkręcił gaz, to już bym miał dwójkę na liczniku.
Ale ten też daje radochę, wcale nie trzeba tak szybko jechać. Dobra, tutaj jak widać, jak to mówi Koda, yy, trawy to lawa. Zaznaczam, że tradycyjnie nie jest to żaden test, także hejterów może nie przepraszam, bo hejtera to nie jestem w stanie przeprosić, bo jak mi się nie będzie podobało, to będę tu hejtował za wszystko. Znaczy z nastawieniem hejtu to będzie doczepiał się do wszystkiego. Natomiast yy, ja raczej takie pierwsze odczucia, no wsiadam i co czuję, jak wsiadam na motocykl, to, to zawsze jest to, co ja próbuję przekazać na tych moich filmach. Natomiast od testów są profesjonaliści, ja nie jestem profesjonalistą, więc takie testy z danymi technicznymi, ja nawet, szczerze mówiąc, to nawet nie wiem, ile on ma koni. Się nie doinformowałem, bo to tak naprawdę trochę przypadek, że wziąłem Aprilę, bo jechałem po Mandello V sto, nastawiony, że wezmę testówkę, a akurat była na myjni i mówię, dobra, tam odpuszczę sobie, ale zobaczyłem tego malucha, a prawda, pamiętam, że V cztery to jest ten motocykl, który taki, taki trochę nierealny, ale mógłbym mieć, który by sobie był jako któryś, bo raczej na co dzień nim jeździć to byłoby ciężko. No i powiem szczerze, że ten y, motocykl mnie tutaj bardzo miło zaskoczył. Bardzo, bardzo. Kurde, ale to, co się mu otwiera, czyli no mówię, prawdopodobnie druga przepustnica albo coś się otwiera, jakiś dodatkowy wlot powietrza, to zawsze podoba mi się taka reakcja Triumpha, jak mu się otworzy gaz, bo on właśnie taki jest, że on tak drze japę, ale ten to kurde, no przecież. I to nie jest tylko hałas, nie, jak gdyby, który nie ma pokrycia z tym, co się dzieje, bo to nie jest tylko, że drze ryja jak skuter i nie jedzie, tylko otwierasz gaz, drze ryja i jedzie. Nie spodziewałem się, że będę się tak jarał dwucylindrowcem w rzędzie. No nie spodziewałem się. Nie za dużo o nim powiedziałem, wiem, zdaję sobie sprawę. Ale kto to ogląda? No trochę tam osób ogląda, to oczywiście bardzo dziękuję za tym wszystkim, którzy oglądają, bo to jest budujące. Fajnie tak móc się podzielić swoimi spostrzeżeniami. No nie każdy też ma taką okazję, dlatego może i dodatkowo się cieszę, że mogę się tym podzielić. Dobra, dojeżdżam do salonu. Zgodnie z obietnicą do siedemnastej dojechałem.
No. Finito. Idę oddać. No i dobra, wsiadłem na swój, jak się super na nim czuję, jak jest milutko, jak fajnie przyspiesza i nie szarpie, jaka jest pozycja fajna i wszystko jest fajne. <laughs> Także ten jest najlepszy. Najlepszy. Dobra, ee, Aprilka fajna, ale dla młodszych. Dla takich starych koni jak ja to jednak ten jest przyjemniejszy. Ze względu na pozycję i na charakter silnika. Charakterystykę silnika. Dobra, to ja się żegnam. Trzy cylindry to trzy cylindry. Rządzą. Zawsze będą poniżej dwóch. Tam jest taka szuflada z dwoma cylindrami i w tej szufladzie z dwoma cylindrami na razie Aprilia Tuono sześćset sześćdziesiąt jest na samym szczycie. I to tak na drabince nawet bym powiedział. Ale to nadal jest szuflada niżej. Szuflada wyżej. Trzy cylindry. M T zero dziewięć, Street Triple. To jest ta półka. I tam też jest szufladka, przedziałka w tej górnej półce na czterocylindrowce. G S X S tysiąc, C B tysiąc R, S tysiąc R. Tam jest właśnie ta, ta, ta przedziałeczka taka. Z tysiąc, którego już nie robią w, w, na Europę. Ciao ragazza!